Za nami kolejna edycja wydarzenia Uwolnij swoją energię. To sportowa impreza fitness, podczas której każdy może spróbować swoich sił pod okiem instruktorów.
Uwalniamy energię, czyli impreza skierowana dla całych rodzin, głównie dla pań. To jest maraton fitness, 3 godziny wycisku dla pań. W tym samym czasie dzieci mogą bawić się z majerami, panowie mogą próbować swoją siłę z dekatlonem. Można też skorzystać z porad różnych dietetyków, fizjoterapeutów. A wszystko, co wpływa na nasze zdrowie, dzisiaj tu jest i każdy chętny może tego doświadczyć na własnej skórze. Staramy się iść zgodnie z duchem, przygotowujemy co roku inne zestawy fitness de facto. Natomiast prowadzą je nasze panie. Nasze panie z Centrum Zdrowia i Urody, a także w tym roku nowość będzie pan Remigiusz, pan z siłowni, który też będzie pracował dzisiaj z paniami.
Wspaniale się ćwiczy, bardzo, tak, bardzo szybko. Muszę się napić właśnie.
Bo sport to zdrowie oczywiście, trzeba żyć aktywnie, no i spędzać miło czas.
W strefie Decathlon Katowice mamy przystawioną ławeczkę ze sztangą, można spróbować swojej siły, są ketle, jest też stacja do sprawdzenia wytrzymałości rąk oraz są piłki lekarskie.
Tegoroczna impreza wpisała się także w akcję Szyjemy na miarę Chorzów Miasto Kobiet oraz Metropolitalne Święto Rodziny.